James Cleugh, The First Masochist, A Biography of Leopold Sacher-Masoch. Wydana w Londynie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku książka to pierwsza pełna biografia hrabiego Leopolda von Sacher-Masocha w języku angielskim. Jego nazwisko stało się podstawą pojęcia z dziedziny psychologii i rodzajów zaburzeń seksualnych, co oczywiste, masochizmu. Von Sacher-Masoch był postacią, co od razu warto podkreślić, mocno związaną z Galicją i Lwowem. Jego ojciec był szefem lwowskiej policji, a matka polską szlachcianką. Był też niezwykle płodnym i w swoim czasie uznanym pisarzem wielu tematów. Studiował prawo, matematykę i historię w Pradze i w Grazu, gdzie nauczył się używać języka niemieckiego i w tym języku tworzył. Od tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku był profesorem historii na Uniwersytecie Lwowskim. Potem utrzymywał się jedynie z pracy pisarskiej. Sacher-Masoch wsławił się oczywiście literackim opisem eksperymentu i umowy, którą zawarł w grudniu tysiąc osiemset sześćdziesiątego dziewiątego roku z baronówną Fanny von Pistor, na mocy której przez sześć miesięcy miał być jej niewolnikiem. Wydana rok później książka o charakterze na pół autobiograficznym opisująca ten eksperyment, Wenuswfutrze okazała się z miejsca światowym przebojem i powodem wzburzenia konserwatywnej krytyki mieszczańskiej. Innym równie znanym utworem tego rodzaju była Czarna Caryca. Von Sacher-Masoch opisywał także plastycznie świat Kresów Wschodnich, społeczno-kulturalną rzeczywistość wielonarodowego kraju. Pisał realistycznie o swojej galicyjskiej ojczyźnie. Testament Kaina, Graf Doński, Don Juan z Kołomyi, opowieść galicyjska, gdzie można odnaleźć wątki panslawistyczne i filosemickie. Były one powodem ostrych kontrowersji i dodatkowej niechęci krytyki wobec pisarza. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku zawarł małżeństwo z Aurorą A. von Rümlein, która jako pisarka tworzyła pod pseudonimem Wanda von Dunajew. Skandalizujące obyczajowo teksty, jego reakcje na krytyczne recenzje, jego słaba pozycja jako Austriaka w pruskich Niemczech, gdzie się przeniósł, jego prosemickie sympatie i sukcesy we Francji po roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siedemdziesiątym pierwszym, wszystko to wydało go na pastwę złośliwych ataków, negatywnie wpływając na recepcję jego twórczości. Warto dodać, że wydana w Londynie książka ma uroczą podpubliczkę zrobioną obwolutę przypominającą lateksowy Kostium. Egzemplarz należał do księgozbioru Jerzego Łojka. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działu książki obce i inne obiekty po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku.